Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Drodzy widzowie, witam Was serdecznie. Dziś zapraszam Was na wirtualną wizytę w Watykanie, miejscu, którego duchowe i historyczne bogactwo jest tak głębokie, że samo w sobie mogłoby stanowić temat długiego cyklu odcinków. Nasza obecność w Watykanie była nieco ograniczona przez konieczność przejścia przez kolejki i kontrolę bezpieczeństwa, co jest standardem przy odwiedzaniu tak ważnych miejsc. Dlatego ten odcinek potraktujemy bardziej jako wprowadzenie, zasygnalizowanie tego, co w Watykanie najważniejsze i wyjątkowe. Na zakończenie podzielę się też ogólnymi wrażeniami, jakie to miejsce zostawiło w moim sercu. Zapraszam na tę wyjątkową, choć skróconą podróż po Watykanie. Via della Conciliazione, droga ku Watykanowi. Via della Conciliazione, czyli droga pojednania, jest szeroką ulicą, która prowadzi bezpośrednio od Zamku Anioła do Placu Świętego Piotra. Zbudowana w 1936 roku, stanowi efekt wspólnej pracy włoskiego architekta Marcello Piacentiniego oraz Attilio Spazzerelli. Dziś jako główny trakt prowadzący do Watykanu, Via della Conciliazione symbolizuje otwartość i dostępność stolicy chrześcijaństwa dla wszystkich wiernych. Ulica została stworzona jako symbol pojednania między państwem watykańskim a Włochami po podpisaniu traktatów laterańskich w 1929 roku. Została tak zaprojektowana, by wrażenie zbliżania się do majestatycznego placu Świętego Piotra rosło wraz z każdym krokiem. Dziś, przystrojona latarniami i flankowana przez historyczne budynki, stanowi wyjątkowy spacer dla pielgrzymów. Dawniej wejście do placu Świętego Piotra było częściowo zasłonięte przez budynki, co miało symbolizować odosobnienie i świętość Watykanu jako siedziby papieża.
Plac Świętego Piotra, architektura i symbolika. Zaprojektowany przez Gian Lorenzo Berniniego, Plac Świętego Piotra ma kształt elipsy, symbolizującej objęcie całego świata otwartymi ramionami Kościoła. Plac jest otoczony kolumnadą składającą się z czterech rzędów kolumn toskańskich, które symbolizują wsparcie i fundamenty Kościoła. Plac wyznaczają dwie fontanny oraz obelisk, który ma egipskie korzenie, co nadaje temu miejscu dodatkowe znaczenie historyczne. Widok na plac z perspektywy kolumnady sprawia, że można poczuć, jakby cały świat znajdował się w objęciach Kościoła. Plac ten może pomieścić aż 300 tysięcy osób, co czyni go idealnym miejscem dla zgromadzeń pielgrzymów podczas papieskich uroczystości. Figury świętych na kolumnadzie, patroni Kościoła i symbolika. Kolumnadę zdobi 140 figur świętych, apostołów, męczenników i ważnych postaci Kościoła, co symbolizuje duchową obecność świętych w otoczeniu papieża i wiernych. Jedną z postaci na kolumnadzie jest polski dominikanin, święty Jacek Odrowąż, który zasłużył się szerzeniem wiary na ziemiach polskich i słowiańskich. Obecność jego figury przypomina o wkładzie Polski w historię Kościoła. Każda figura świętego to symbol różnorodności kulturowej i uniwersalności chrześcijaństwa. Przedstawienie świętych z różnych narodów podkreśla jedność Kościoła i wspólną drogę wiernych z całego świata. Obelisk na placu Świętego Piotra, egipskie korzenie i chrześcijańska przemiana. Obelisk ten pochodzi z Egiptu i został przywieziony do Rzymu przez cesarza Kaligulę w 37 roku naszej ery, gdzie stanął w ogrodach cesarskich. W 1586 roku papież Sykstus V przeniósł obelisk na plac Świętego Piotra, aby stał się symbolem triumfu chrześcijaństwa nad pogaństwem. Obelisk jest świadectwem starożytnych czasów i przypomina o sile odkupienia. W jego podstawie umieszczono relikwię krzyża, na którym zmarł Chrystus, co nadaje mu głębsze duchowe znaczenie.
Obelisk służy jako centralny punkt placu i oś widokowa, wokół której Bernini rozplanował architekturę placu Świętego Piotra. Fontanny na placu, symbolika i funkcje praktyczne. Fontanny na placu Świętego Piotra to dzieła Carlo Maderno i Gian Lorenzo Berniniego. Zostały zbudowane w XVII wieku, aby zarówno ozdabiać plac, jak i spełniać funkcję praktyczną, dostarczając wodę pielgrzymom. Woda w fontannach symbolizuje życie duchowe oraz odnowienie w wierze, co przyciąga pielgrzymów do tego miejsca i dodaje mu wyjątkowej atmosfery. Fontanna Berniniego jest wyjątkowa ze względu na swoją konstrukcję, która zapewnia piękny efekt wizualny. Woda opada z różnych wysokości i tworzy harmonijną kaskadę. Bazylika Świętego Piotra, arcydzieło sztuki i wiary. Budowa Bazyliki Świętego Piotra, jednej z najważniejszych świątyń chrześcijaństwa, trwała ponad 120 lat. Projekt rozpoczął się na polecenie papieża Juliusza II, a nad jego realizacją pracowali najsłynniejsi artyści renesansu, tacy jak Michał Anioł, Bramante i Rafael. Wybrane dzieła sztuki. Pieta Michała Anioła. To jedno z najpiękniejszych dzieł artysty, przedstawiające Matkę Bożą trzymającą ciało Jezusa po zdjęciu z krzyża. Rzeźba ta wzbudza podziw precyzją wykonania i głębią emocji. Baldachim Berniniego to monumentalna konstrukcja nad grobem świętego Piotra, wyróżniająca się kunsztownymi detalami i spiralnymi kolumnami. Jest to najważniejsze dzieło Berniniego we wnętrzu bazyliki. Kopuła zaprojektowana przez Michała Anioła, później ukończona przez Giacomo della Porta, jest największą kopułą na świecie. Widok z niej rozciąga się na cały Rzym i stanowi symboliczny pomost między niebem a ziemią. Wewnątrz bazyliki można zobaczyć liczne kaplice, mozaiki oraz rzeźby o wielkiej wartości artystycznej, które stanowią świadectwo bogactwa duchowego i kulturowego Kościoła katolickiego.
Muzea Watykańskie i Kaplica Sykstyńska. Skarby kultury i wiary. Muzea Watykańskie, utworzone w 1506 roku, gromadzą najważniejsze dzieła sztuki w historii, w tym kolekcje starożytnej sztuki greckiej i rzymskiej, renesansowe obrazy oraz liczne rzeźby. Kaplica Sykstyńska. To miejsce słynie z fresków Michała Anioła, w tym słynnego Stworzenia Adama. Kaplica jest nie tylko wyjątkowym dziełem sztuki, ale również miejscem, gdzie odbywa się konklawę, podczas którego wybierany jest papież. Zwiedzający mogą zobaczyć oryginalne rzeźby Laokoona, Apollo Belwederskiego oraz dzieła Rafaela, Botticellego i wielu innych mistrzów, które tworzą imponujący zbiór sztuki o wielkim znaczeniu dla historii. Historia Watykanu jako państwa. Niezależność i duchowe centrum świata. Watykan jako niezależne państwo istnieje od 1929 roku na mocy Traktatu Laterańskiego. Państwo watykańskie jest najmniejszym suwerennym krajem na świecie, a jednocześnie centrum Kościoła katolickiego. Watykan jest miejscem, gdzie papież prowadzi audiencje, spotyka się z pielgrzymami oraz przywódcami z całego świata. Stanowi duchowe centrum dla ponad miliarda katolików. Watykan posiada własną straż, gwardię szwajcarską, która od XVI wieku pełni rolę ochrony papieża. Państwo watykańskie prowadzi także Radio Watykańskie, wydaje znaczki pocztowe i posiada własny paszport. Drodzy widzowie, to była nasza krótka podróż po Watykanie, miejscu, które niezmiennie zachwyca swoją wielkością i pięknem, budząc podziw i dumę. Bycie tutaj przyprawia o zawrót głowy, gdy uświadamiamy sobie ogrom historii, sztuki i wiary, jakie to miejsce w sobie kryje. Można poczuć dumę, że jesteśmy częścią czegoś tak imponującego. Jednak ta wielkość, choć niezwykła, nie jest prawdziwym fundamentem Kościoła. Jego wartość leży w tym, co niewidzialne, w tym, co duchowe. To właśnie wiara, miłość i nadzieja tworzą Kościół i stanowią o jego sile.
Mimo to cieszy mnie, że ta wspaniałość istnieje. Piękno Watykanu nie przytłacza, lecz wzbogaca i przypomina o wielkich dokonaniach na drodze wiary. Zostaje we mnie jednak jeszcze jedna myśl, by piękno naszych kościołów, naszych świętych miejsc szło w parze z pięknem ludzkich serc, aby Kościół był nie tylko muzealnym świadectwem minionych czasów. Niech to piękno architektury będzie dla nas zachętą do budowania równie pięknego wnętrza w każdym z nas, serca pełnego miłości i oddania. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną w tej podróży. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. I inną księgę otwarto, która jest księgą życia, i osądzono zmarłych z tego, co w księgach zapisano, według ich czynów. Papież Jan XXIII, nazywany papieżem dobroci, zmarł w 1963 roku. Przed śmiercią napisał w swoim dzienniku: Pod drogą i ufną opieką Maryi, mojej niebieskiej matki, czekam, a moją siostrę śmierć przyjmę z prostotą i radością. W jakichkolwiek okolicznościach spodoba się Panu wysłać ją do mnie. Niech przyjdzie. Walizki są spakowane. O jego śmierci napisano: Myślałeś o śmierci jak o przyjaciółce, która pewnego dnia cię odwiedzi. Była to obecność tak umiłowana, że później umierałeś z tą pogodą, w której cały świat uczestniczył. Śmierć była poematem, ostatnią encykliką twojego życia, swego rodzaju mszą, która dokonywała się przed światem. A wszyscy płakali, jak i dziś wszyscy przechowujemy w sercu twoje ostatnie słowa. Dzieci moje, bracia moi, do widzenia.